Kicia, zeskocz. Idziemy karmić. Kot jest. Nie ma kici. Za niskie. Nie mogę. Siad. Łapka. Kotu. Siad. Masz tu łysy smak. Łapa. Długi kot. Dobry kot. Za nisko to mam. Kamerkę. Tu mi spadnie telefon. Trzyma się tu. Nie uciekaj. Łapa. Dobra. Długa łapka. Dobry kot. I przysmaczek, proszę. Masz tu przysmak. Nagrywam. Łapka. Dobrze. I daj drugą łapkę. Dobry kot. Masz przysmaczek. Tu masz przysmak. Jakby się dzisiaj wyrobimy z tą kicią. Cicho, bo ja nagrywam. Łapa. Druga. Daj łap, piątka. Piątka. Nie. Ta piątka. Dobry kot. Dobry kot. Masz. Szukaj. <laughs> Piątka. Druga. I daj piątkę. Druga piątka. Dobry kot. Karmię, muszę przekarmić kot. Przekarmiam kota. Siad. Daj łapkę. Dobry kot. Siad. Daj piątkę. Dobry. Druga piątka. Daj piątkę. No daj piątkę. Nie daje. Dobry kot.
Jeszcze raz chcesz. Daj piątkę prawą. Dobry kot. Daj drugą. Drugą piątkę. Daj drugą piątkę daj. O, masz. <laughs> Dobry kotek. No i dobry kot.